L-karnityna jest związkiem odpowiadającym za transport kwasów tłuszczowych do mitochondriów, czyli wspiera produkcję energii. Z tego powodu często bywa stosowana przy zmęczeniu. W kontekście tarczycy należy jednak zachować ostrożność. Badania pokazują, że L-karnityna może osłabiać działanie hormonów tarczycy na poziomie komórkowym, ponieważ ogranicza ich dostęp do receptorów. Dlatego L-karnityna może być pomocna u osób z nadczynnością tarczycy, gdzie nadmiar hormonów powoduje przyspieszenie metabolizmu. Natomiast u osób z niedoczynnością tarczycy i Hashimoto w komplecie jej stosowanie może nasilać na przykład u Ciebie uczucia zimna, pogłębiać zmęczenie. Tu jest największa ciekawostka właśnie dla Ciebie. Spowalniać metabolizm. Nie wykazano, aby L-karnityna poprawiała konwersję T4 do T3. Z tego powodu nie jest suplementem pierwszego wyboru w niedoczynności tarczycy, mimo że bywa promowana jako wsparcie energii i na odchudzanie, gdzie to nie jest prawda. W pracy z tarczycą kluczowe jest dopasowanie suplementów do mechanizmu choroby, a nie do objawu.